Uśmiecham się do Państwa szeroko i serdecznie. Nasz kanał rozwija się, przybywa subskrybentów, przybywa komentarzy, a wraz z nimi pojawiają się pytania. Bardzo dziękuję za te pytania. Będzie mi bardzo miło udzielić odpowiedzi na zadawane przez Państwa pytania. Ale zanim odpowiem, uważam, że powinnam Państwu troszkę więcej powiedzieć na temat swoich kompetencji. Nazywam się Marzena Nowicka i jestem założycielem Szkoły Dobrych Manier Akademii Montemarco. Akademia powstała w 1998 roku, zatem to już naprawdę wiele lat, kiedy mamy przyjemność spotykania się z Państwem i prowadzenia kursów i szkoleń. Ja sama jestem osobiście trenerem etykiety i protokołu dyplomatycznego i moje wykształcenie z tym związane to ukończona Szkoła Dobrych Manier The English Manner w Londynie, prowadzona przez panią Aleksandrę Messervy, która była ochmistrzynią na dworze królowej Elżbiety II. A jeżeli chodzi o protokół dyplomatyczny, to skończyłam masterclass z zakresu protokołu w Protocol Bureau w Brukseli. Zarazem mam wielki zaszczyt być członkiem Królewskiego Towarzystwa Sztuk. Ten zaszczyt jest, to nie tylko zaszczyt, to wielki przywilej, dlatego że raz do roku mam możliwość spotkania, oczywiście w grupie koleżanek i kolegów, z Princess Royal, czyli córką królowej Elżbiety II. Domyślacie się zapewne Państwo, że takie spotkania są niezwykle budujące, ale zarazem są niesamowitym przywilejem. Jestem również członkiem Stowarzyszenia Oficerów Protokołu Dyplomatycznego z siedzibą w Stanach Zjednoczonych. Zatem przejdźmy do odpowiedzi na zadawane przez Państwa pytania i od razu proszę wybaczyć, że będę korzystać z Państwa imion, będę przywoływać osoby, które zadawały pytania po imieniu. Nie chciałabym skracać dystansu, absolutnie, ale też nie chciałabym przywoływać Państwa nazwisk, bo uważam, że byłoby to niegrzeczne. Pani Maria zadała bardzo ciekawe pytanie. Pojawiło się ono pod filmem o serwetkach. Pani Maria pyta, jak kobieta w zaawansowanej ciąży może korzystać z serwetki, skoro brzuszek przeszkadza?
Pytanie fantastyczne. Rzeczywiście, któż z nas zastanawia się nad takimi problemami, bo to rzeczywiście problem. Kobieta, która jest w zaawansowanej ciąży, no już raczej nie widzi, patrząc swoich ud, a przecież mówimy, że siadając do stołu powinniśmy położyć serwetkę tutaj na udach własnych. Dlaczego na udach? Bo mamy chronić ubranie. Natomiast pewnie kobieta, która jest w ciąży, jak popatrzy, no to tych ud siedząc nie widzi. Co zrobić? Pytanie jest uniwersalne, bo przecież dotyczy nie tylko kobiet w ciąży. Miejmy w pamięci to, że przecież serwetka służy do ochrony ubrania, a zarazem wiemy o tym, że nigdy nie możemy robić śliniaczka z serwetki. Co sugeruję paniom w zaawansowanej ciąży? Aby tak tę serwetkę położyć, żeby ona jednak trochę zakrywała uda, a zarazem mogą panie je oprzeć na brzuszku. Prosiłabym tylko, żeby serwetka nie wystawała ponad poziom stołu. Mam nadzieję, że w ten sposób poradzą panie sobie i będzie ochronione ubranie. Drugie pytanie, które zadała pani Maria, dotyczy serwetek papierowych. Pani Maria postawiła tezę, że obecnie większość osób woli korzystać z serwetek papierowych. Tutaj muszę powiedzieć, że trochę się z panią nie zgodzę, dlatego że etykieta mówi wprost. Serwetka przy stole konsumpcyjnym to powinna być serwetka materiałowa. Oczywiście świat się zmienia i korzystamy z serwetek papierowych, niemniej serwetka papierowa nie ma tej samej rangi, co serwetka materiałowa. Więc może nie zakładajmy od razu, że osoby przez nas zaproszone będą wolały korzystać z serwetek papierowych, ale wiemy o tym, że współcześnie serwetki papierowe produkowane są w sposób tak doskonały, że one do złudzenia przypominają serwetki papierowe. Proszę tylko pamiętać o tym, że jeżeli zależy nam na tym, aby przyjęcie miało wyższy stopień formalności, czyli nie było to takie spotkanie towarzyskie wśród bliskich osób, to muszą być serwetki materiałowe. Ale rozumiem również, że dbamy o wygodę, że próbujemy sobie czasem uprościć życie i to nie jest nic złego. Wówczas będziemy korzystali z tych serwetek papierowych. Przy okazji korzystania z nich od razu zwrócę uwagę, bo pojawił się kiedyś taki wątek, co zrobić z serwetką papierową, kiedy już ją użyjemy. Czy kładziemy ją tak samo jak serwetkę materiałową na stole, opuszczając przyjęcie. Tutaj muszę powiedzieć, że ta serwetka może być położona w przeciwieństwie do serwetki materiałowej na talerzu, bo pamiętajmy o tym, że ta serwetka już nie będzie używana, więc czy obsługa, czy nasi gospodarze, będzie im łatwiej posprzątać stół. Ale jeszcze raz bardzo proszę, jeżeli mamy mówić o eleganckich przyjęciach, proszę się nie obawiać serwetek materiałowych. Pod naszym filmem Jak pić gorące napoje wypowiedziała się pani Teresa i zwróciła uwagę na to, że jeśli pić herbatę, to tylko w filiżance. Brawo, bardzo dziękujemy. Rzeczywiście inaczej smakuje herbata pita z pięknej porcelany. Ale zwróciła Pani również uwagę na to, że herbatę najpierw należy zaparzyć w czajniczku. Tak, to prawda. Zaparzamy herbatę w czajniczku, do tego podajemy filiżankę. Proszę tylko pamiętać o tym, że do filiżanki powinniśmy też użyć siteczka, czyli wlewając herbatę do filiżanki, podkładamy siteczko, gdyż zawsze mogą odrobiny właśnie tych liści herbacianych być przelane razem z herbatą do filiżanki. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie i zapraszam do zadawania kolejnych pytań.